But what exactly is black? And first of all, what's its color?
Dla mnie to pytanie, które stało się takim mottem spektaklu, ale co to znaczy czarny i w ogóle jakiego to jest koloru, jest pytaniem o genezę różnego rodzaju wykluczeń, nie tylko rasowych, chociaż w kontekście tego spektaklu ten temat może najmocniej wybrzmiewa i też drugi człon tego pytania i w ogóle jakiego to jest koloru rozszerza ten kontekst dotyczący różnego rodzaju gier, też jakby takich performatywnych już związanych z rasą. Natomiast to, że spektakl jest grany samymi kobietami i że centralnym motywem, powiedzmy, tej intrygi, która jest w tekście Geneta, jest śmierć białej kobiety, to również chodziło mi o to, żeby to pytanie odnieść również do kwestii związanych z płcią i ustanawianiem różnych właśnie takich kulturowych hierarchii. To pytanie zostawia też jakąś przestrzeń do dopowiedzenia, która leży nie po naszej stronie, tylko po stronie widza.
Idź do nich. Jeśli was przyjmą, jeśli uda ci się zdobyć ich miłość, przyjdź mi o tym powiedzieć. Ale najpierw zmień kolor skóry.
Moim celem było wciągnąć widza w grę, sprowokować go do myślenia, do konfrontacji z obrazami i z różnego rodzaju właśnie jakby grą kobiet z wizerunkiem rasowym czy płciowym.
A gdyby oni okazali się naprawdę czarni i w dodatku żywi?
W styczniu rozpoczęliśmy projekt poświęcony tekstowi Juliusza Słowackiego Samuel Zborowski. W styczniu i lutym odbyły się seminaria i wykłady poświęcone zarówno samemu tekstowi, jak i interpretacji i scenicznym czy performatywnym możliwościom wystawienia tego tekstu. Samuel Zborowski, dziwny, niejednoznaczny i zagadkowy utwór Słowackiego, nieznany w zasadzie szerszej publiczności, dlatego że tekst, który mamy, który znamy z wydań rozmaitych, jest tekstem sfalsyfikowanym, jest tekstem nieprawdziwym, różni się zasadniczo od rękopisu Słowackiego, więc nasza premiera będzie oparta na nieznanej do tej pory szerzej wersji rękopiśmiennej Samuela Zborowskiego. Projekt realizowany jest w koprodukcji Teatru Polskiego w Bydgoszczy z Fundacją Sztuka Idea w ramach programu Klasyka Żywa.
W styczniu rozpoczęliśmy projekt Archiwum Polskiej Nowoczesności, którego kuratorem jest profesor Michał Kuziak. Podczas całorocznego cyklu seminaryjnych czytań książek zastanawiamy się nad tym, czym jest projekt nowoczesności w polskim kontekście. Czy kiedykolwiek tak naprawdę miał miejsce, kto się modernizacji boi i dlaczego, i w jaki sposób ona przebiegała, jeżeli rzeczywiście Polska kiedykolwiek została jej poddana. W styczniu i w lutym zrealizowaliśmy trzy spotkania z cyklu. Pierwsze dwa poprowadził profesor Michał Kuziak. Na pierwszym z nich rozmawialiśmy o Termidorze Stanisławy Przybyszewskiej i o tym, czym była rewolucja dla projektu emancypacyjnego dla ludzkości, czym była rewolucja z punktu widzenia modernizacji, czy kiedykolwiek rewolucja społeczna miała miejsce w Polsce i co to oznacza dla jej dzisiejszej sytuacji w świecie. Podczas drugiej debaty rozmawialiśmy o Stanisławie Brzozowskim i jego myśleniu o nowoczesności oraz o tym, czy w ogóle taka nowoczesność jest w Polsce możliwa, a jeżeli nie, to dlaczego. Spotkanie poprowadził profesor Michał Kuziak wspólnie z dr Elizą Kącką, badaczką twórczości Stanisława Brzozowskiego. W lutym odbyło się trzecie spotkanie z serii, poprowadził je dr Maciej Duda. Rozmawialiśmy o naszych okupantach Tadeusza Boya-Żeleńskiego. 18 lutego miało miejsce spotkanie wokół książki Jane Jacobs Śmierć i życie wielkich miast Ameryki. Poprowadził je Grzegorz Piątek, który opowiedział o cyklu życia miast, ale też o tym, do kogo te miasta tak naprawdę należą. Czy to jest tak, że czeka nas wyprowadzka na przedmieścia, a centrum będzie dostępne wyłącznie klientom rozmaitych sklepów, czy jednak jest tak, że miasto należy do jego mieszkańców. Książka Jane Jacobs była przełomowa w myśleniu o mieście, o tym, w jaki sposób ono może funkcjonować, dla kogo istnieje. Była również inspiracją dla rozmaitych ruchów aktywistycznych, miejskich, które zdecydowały o tym, że mieszkańcy miasta postanowili przejąć je w swoje ręce. Bardzo mocno ta opowieść nawiązuje do spektaklu Detroit Wiktora Rubina, w którym też przyglądamy się zmianom w konkretnym mieście, w Detroit, jego upadkowi, zanikowi, śmierci tego miasta wobec klęski przemysłu motoryzacyjnego.
Pomysł na zorganizowanie rozmowy na temat tego fenomenu, który dzisiaj przelewa się przez większość krajów Europy, pojawił się w dość oczywisty sposób w kontekście zamachów na Charlie Hebdo.
i wydarzeń, które nastąpiły później, śmierci kilkunastu osób w Paryżu, marszów solidarnościowych z ofiarami tych zamachów, ale także w kontekście wydarzeń, które były znacznie mniej relacjonowane przez media, mianowicie w kontekście olbrzymiej fali niechęci, nienawiści islamofobicznej skierowanej wobec muzułmanów we Francji, ale także w innych krajach europejskich, w Niemczech, w Szwecji, Szwajcarii, Holandii. I to był kontekst, który skłonił nas do rozmowy na temat tego zjawiska, które, jak sądzimy, jest dzisiaj związane w dużej mierze z kryzysem, w którym pogrąża się cała Europa, z kryzysem ekonomicznym, z kryzysem społecznym, także z kryzysem projektu europejskiego. No i w związku z tym bardzo często ta frustracja artykułuje się w formie nienawiści, ksenofobii, która przybiera na sile. Wzrostowi roli, znaczenia, jaką przeszłość odgrywa w debatach publicznych, w życiu publicznym dzisiaj w Polsce i w krajach naszego regionu, a także w całej Europie, towarzyszy bardzo znamienne zjawisko, mianowicie przesuwanie się spektrum tej debaty o przeszłości na prawo. Okazuje się, że odwołania do historii są także znakomitym sposobem, aby odbierać legitymizację tym wszystkim ugrupowaniom, które zaniedbują politykę historyczną, czyli właściwie całemu spektrum sił od centrum w lewo. Wydaje mi się, że bez podjęcia kwestii historii, bez przyjrzenia się temu, jakie mechanizmy dzisiaj rządzą tą recepcją przeszłości, tym rewanżem historii, by użyć takiego pojęcia Jacka Żakowskiego sprzed kilkunastu lat. Bez tego nie jesteśmy w stanie zrozumieć pewnych zjawisk, z którymi musimy się skonfrontować w debatach publicznych, w życiu politycznym w Polsce.
O co tej pani chodzi w ogóle? Dlaczego ona mi każe sobie wyobrażać, że pod moją skórą jest rój pszczół?
Co jest dla mnie najbardziej istotne w prowadzeniu takich zajęć, to przede wszystkim odejście od takiego tradycyjnego modelu nauczania, gdzie taniec kojarzy się z dyscyplinowaniem ciała, z jakimś dążeniem do perfekcji, może z nabieraniem jakichś konkretnych umiejętności w konkretnej technice. Ja od tego trochę odeszłam, bo sama dostałam tego bardzo dużo przez moje wykształcenie w szkole baletowej. I ja kładę nacisk przede wszystkim na zadania, ćwiczenia, które pobudzają wyobraźnię, które mają w jakiś sposób stymulować dzieci po to, żeby poszukiwały jakichś różnych ruchów, jakości ruchowych, które nie znają, które mogą odkryć.
Czasami proponuję im typowe ćwiczenia z techniki, na przykład na poznanie ciężaru ciała, robimy różne swingi, rolle, czyli takie przeturlanie się przez podłogę, kontakt, improwizacja, ale to są bardzo małe podstawy, tylko na to, żeby dziewczyny poznały jakby co to jest. Wszystkie zadania, które proponuję, mają na celu poszerzenie wyobraźni, bo dla mnie to jest chyba jednym z ważniejszych czynników pracy z tańcem, pracy z ciałem, pracy w teatrze i na pogłębienie świadomości swojego ciała.
Ja jestem za taką metodą, żeby cały czas odkrywać, cały czas badać, eksplorować i zawierzać swojej fantazji.
Bardzo mi zależy na tym, żeby te warsztaty były takim ziarenkiem, zaczynkiem do tego, żeby może jak zainteresują się tą metodą pracy, żeby dalej sobie szukały i jeździły na warsztaty różne albo przychodziły do Teatru Polskiego, bo przecież na pewno będzie kontynuacja.
Historie, nad którymi pracujemy w czasie warsztatów, są to historie, które zebraliśmy przez ostatnie lata pracy w różnych częściach Europy, też na granicach Europy i w Polsce. Pracujemy nad historią Jana Nawazi, który pochodzi z Afganistanu i przez 8 lat podróżował do Europy, zarówno na piechotę, jak i pontonami, ciężarówkami, podczepiony pod podwozia.
To są materiały, które no, jakby żywe świadectwo człowieka, który przez kilka lat przemierzał świat, żeby dostać się do Europy z nadzieją na lepsze życie, która częściowo okazała się prawdziwa, częściowo fałszywa.
Pracujemy również nad historiami zebranymi w zeszłym roku na jesieni na Lampedusie we Włoszech. Rok 2011 na przykład, gdzie rzeczywiście to było tysiące, tysiące osób, które dopłynęły do brzegów wyspy. Jakby wyspa, która liczy 9 km na 2 km, jakby została właśnie, właściwie to była taka inwazja osób z północnej Afryki. I właśnie tutaj z uczestnikami warsztatów pracujemy nad tymi historiami, także czytamy je i też zastanawiamy się nad tym, jaki jest nasz stosunek do tych, którzy przyjeżdżają i jaki jest stosunek właśnie Polaków, Europejczyków.
Robiliśmy takie ćwiczenia ze słowami, kluczami, które musiały być wynotowywane. I tutaj jakby bardzo, bardzo duże było jakby zainteresowanie tą historią Afgańczyka Jana. Jakby widać było, że oni jakoś to przeżyli. I to jakby bardzo, bardzo cieszyło.
Jestem choreografem, ale też performerką i tancerką. I zostałam zaproszona do teatru w Bydgoszczy jako rezydent, w każdym razie żebym poprowadziła rezydencję, to tak się nazywa oficjalnie. Mam zamiar utworzyć spektakl razem z aktorami teatru w Bydgoszczy. Istotne jest dla mnie to, żeby to nie była praca narzucona z góry. Chciałam przez te warsztaty trochę pokazać, jakich metod używam w pracy i również jakby co mnie interesuje i jak ja rozumiem choreografię, co też nie musi być takie oczywiste. Zaprosiłam do całego projektu Vincent Tirmarsza i Magdalenę Chowaniec i chciałabym, żebyśmy ten projekt poprowadzili we trójkę na jak najrówniejszych zasadach. Błękitnie lub błękicie. To jest tytuł roboczy, <laughs> zobaczymy. Na razie punktem wyjścia jest z jednej strony strategia Błękitnego Oceanu. I to jest taka strategia marketingowa, która polega na tym, że trzeba wypłynąć na wodę Błękitnego Oceanu, tam gdzie nie ma konkurencji. Trzeba wytworzyć jakby jest nastawienie na innowacyjność, jest to nazywane innowacją wartości. Jest to nastawienie na kreowanie potrzeb, które jeszcze nie istnieją. Pomysł jest taki, żeby opuścić Ocean Czerwony, żeby wypłynąć na ten błękitny, ale oczywiście każdy ocean błękitny zamieni się w ten czerwony. Czy jest jakaś przewrotność w tym, że tak naprawdę jest to inna forma powiedzenia, że te różne strategie też urynkowienia się rozprzestrzeniają i mogą się tak naprawdę rozlać w każdy rejon naszego życia.